Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Polecam Wam moje obrazy. Tutaj mam obrazy na płótnach. Tutaj jest obraz Król Lew kolorowy na płótnie. A tutaj jest jeszcze właśnie z tematyki takiej zimowej Mikołaj z prezentami. Natomiast tutaj jest obraz Kupa i niebieski domek. Natomiast też to są na płótnach 30 na 40, a tutaj mam obrazy na papierze. Król Lew elegancki. I tutaj jest Król Lew kapitalny. To są wszystko na papierze wielkości A4. Król Lew wspaniały. I jeszcze Król Lew fantastyczny. To tyle, jeśli chodzi o króle lwy, a tutaj jest paleta malarska. Wszystko są oczywiście wielkości A4, czyli około 21 na 29,5 cm. Tu jest fantazja jak ze snu. A tutaj jeszcze jest Król Lew finezyjny. Tutaj jest kupa na łące. Tutaj jest obraz fantazje z kółkami. I fantazje super piękne. I obraz fantazje wspaniałe. I obraz fantazje kolorowe. I obraz natura jest fajna. I jeszcze Król Lew z fantazji. To tyle, jeśli chodzi o moje obrazy. Pozdrawiam Was serdecznie i na razie cześć. Jeśli ktoś zainteresowany, to proszę o kontakt na mój mail gracr@wp.pl. Na razie, cześć!